O. To jest kolektor BMW E46 po przebiegu 230 tysięcy.
Tutaj mamy klapki. Ta tylko ma na ośce wewnątrz, na jakimś uszczelniaczu. Tu jeszcze luzów nie ma na nitach. Tutaj już jest już niewielki luz, ale jest. Także to się przyczynia się do rozbicia się nita. Przez to ta klapka może się urwać. O, tu jest troszkę większy jeszcze luz. No i tutaj też mamy też luz. Także na trzech klapkach jest jakiś tam luz. Co prawda nie jest tam duży, ale to wszystko przyczynia się do tego, że te klapki się urywają.
No i będzie przeprowadzany montaż zaślepek kupionych na Allegro za grosze, które wyglądają tak.
Koszt niewielki, na pewno dużo tańszy jak naprawa silnika, która może po uszkodzeniu urwą się klapki.
Pokaż, czy pasują.
To na Allegro można dokupić, gdzieś na forach wiem, że są, niektórzy sprzedają. Także to na razie trzeba jeszcze tam oczyścić troszkę, ładnie złożyć i problem zażegnany. Kolejne 200 tysięcy BMW przejedzie. Przy montażu zapobiegawczo możemy dać troszkę silikonu na o-ring. Ułatwia to wkładanie przede wszystkim, a poza tym dodatkowo uszczelnia. Silikon nigdy nie zaszkodzi. Silikon jest dobry na wszystko. Także tutaj po demontażu tych klapek stare śrubki pasują, także nie ma problemu z przykręceniem tych zaślepek. Wszystko jest jak oryginał. Tutaj mamy gruszkę, która sterowała tymi klapami w kolektorze. Po zaślepieniu tych otworów nie ma potrzeby montowania tej gruszki. Można ją po prostu zdemontować, nie wiem, sprzedać, odłożyć na bok, niech leży sobie w garażu, czeka na lepsze czasy. Przewód podciśnienia zaślepiamy. To jest tylko przewodzik, który sterował podciśnieniem. Żadnego błędu nie wyrzuci komputer, także można go na spokojnie zaślepić i z tym jeździć. Tutaj mamy już gotowy kolektor do złożenia, do włożenia do samochodu. Przewodzik zaślepiony, dodatkowo tam, tak jak mówiłem wcześniej, silikonem trochę jest posmarowany. Włożony w stare mocowanie dźwigni od tej gruszki, żeby się nie machał nigdzie, nie przeszkadzał, nigdzie się nie zawinął. Także jest kolektor gotowy do włożenia.